Witajcie ciekawscy. Gdy w maju tysiąc dziewięćset pierwszego roku policja weszła do domu Louise Monnier, dokonała tam przerażającego odkrycia. W jednym z pokojów, do którego mundurowi musieli wejść siłą, znaleźli półżywą i wychudzoną kobietę, leżącą w kałuży własnych nieczystości i resztek jedzenia. Wokół niej biegało robactwo, a w pomieszczeniu roznosił się nieznośny odór. Tego widoku nie udało się im zapomnieć. Kim była owa kobieta i dlaczego była w takim stanie? Przez kogo omal nie odeszła z tego świata? Jaka jest jej szokująca historia? Ten przypadek to nie scenariusz filmu, choć z powodzeniem mógłby posłużyć jako dobry materiał na powstanie takiego. Posłuchajcie opowieści, która nie tylko was poruszy, ale na długo pozostanie w waszej pamięci. A jeśli podobają wam się takie odcinki, już teraz koniecznie kliknijcie suba i włączcie powiadomienia, aby nie ominął was żaden z nich. Louise Monnier zamieszkała w eleganckiej rezydencji położonej w miejscowości Poitiers, niedaleko Paryża. Kobieta była wdową, a swój dom dzieliła razem z piękną córką imieniem Blanche i synem Marcelem, absolwentem studiów prawniczych. Rodzina była znana ze wspierania ubogich, a Madame Monnier zdobyła nawet nagrodę za filantropię. Jako że samotnie wychowywała dwoje dzieci, rządziła domem twardą ręką, a szczególnie ostre zasady stosowała wobec swojej dwudziestopięcioletniej córki. Jej niezwykła uroda wciąż przyciągała nowych zalotników, którzy z kolei nie przypadali do gustu rodzicielce. Jednym z nich był miejscowy prawnik. To on zawrócił w głowie pannie Blanche, która w krótkim czasie zapałała do niego wielką miłością. Dziewczyna zapragnęła go poślubić, ale wiedziała również, że jej wybór nie zyska akceptacji matki. Mężczyzna nie pochodził bowiem z klasy wyższej, a także był znacznie starszy od młodziutkiej panny. Jednak serce nie sługa i Blanche nie zamierzała z tego powodu rezygnować z uczucia. W ukryciu przed matką wymykała się z domu na spotkanie z ukochanym i przez dłuższy czas udało jej się utrzymać związek w tajemnicy. Ale Madame Monnier wkrótce dowiedziała się o jej potajemnych spotkaniach i szybko postanowiła je ukrócić. Na początku dochodziło do ostrych kłótni między kobietami i żądań zakończenia romansu. Nic to jednak nie dało. Później doszły błagania, to też na nic. Dlatego w głowie pani domu narodził się inny szokujący plan. Postanowiła bowiem zamknąć córkę w pokoju na poddaszu, dopóki ta nie obieca, że zakończy związek. Ale do czego to doprowadziło? Słuchajcie dalej. Pewnej nocy Blanche wróciła ze schadzki, cicho wchodząc do domu i starając się nie obudzić innych domowników. Nie wiedziała jednak, co ją czeka. Matka i brat czekali bowiem na nią na szczycie schodów. Złapali ją i zabrali do pomieszczenia na poddaszu. Drzwi zostały zamknięte na klucz i Blanche nie była w stanie się wydostać. Kiedy przyzwyczaiła się do ciemności, zbadała pokój na strychu i szybko zdała sobie sprawę, że ucieczka będzie niemożliwa. Jednocześnie była wściekła na rodzinę i w duchu obiecała sobie, że nigdy nie spełni żądań o porzuceniu kochanego. Zresztą liczyła na to, że matka szybko zda sobie sprawę, jak mocne jest jej uczucie i wypuści ją z niewoli. Tak się jednak nie stało, a tamta noc była początkiem horroru dziewczyny. Zamknięcie przedłużało się na kolejne dni, tygodnie, a w końcu lata. Blanche nie miała zamiaru rezygnować z miłości, a jej matka nie chciała się z nią pogodzić. Młoda niewiasta żyła w samotności, była zaniedbywana oraz głodzona. Dostawała jedynie resztki jedzenia, tak aby była w stanie przeżyć. Nie mogła się myć i zabrano jej wszystkie ubrania. Pani domu okazała się jeszcze bardziej despotyczna, ponieważ po kilku latach prawnik, obiekt westchnień młodej Blanche, zachorował i zmarł, a ona i tak nie uwolniła swojej córki. Pokój na poddaszu stał się jej więzieniem na długie dwadzieścia pięć lat.
Pewnie zastanawiacie się teraz, dlaczego nikt nie zainteresował się nagłym zniknieniem pięknej niewiasty. Otóż jej rodzina poinformowała wszystkich, że Blanche zaginęła i wielu sąsiadów doszło do wniosku, że zapewne uciekła z domu. Matka wraz z bratem przez długi czas opłakiwali jej zniknięcie, tak aby zauważyli to wszyscy dookoła. A gdy okres rozpaczy się zakończył, jak nigdy nic, wrócili do normalnego życia. Podczas gdy w ich domu cały czas rozgrywał się dramat młodej Blanche. Nadzieja dla niej pojawiła się dopiero w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Wtedy do rąk prokuratora generalnego w Paryżu trafił anonimowy list. W jego treści mężczyzna przeczytał, że bardzo ceniona rodzina ma mroczny sekret, który udało im się ukrywać przez całe ćwierć wieku. Niepodpisana osoba w liście wspominała dokładnie o starej pannie, która jest zamknięta w domu Madame Monnier, jest zgłodzona i żyje na resztkach sił od wielu lat. Jak się łatwo domyślić, poważnie zaniepokoiło to prokuratora, choć na początku był nieco sceptycznie nastawiony do otrzymanej informacji. W końcu Madame Monnier miała nienaganną reputację i słynęła ze swoich charytatywnych poczynań. Sprawę jednak trzeba było zbadać. Do rezydencji została wysłana policja, aby przeprowadzić zwyczajowe przeszukanie. Choć zdawałoby się, że dom nie skrywa żadnych tajemnic, funkcjonariusze prawa w pewnym momencie zwrócili uwagę na zgniły zapach, który wydobywał się z jednego z pokoi na poddaszu. Jeszcze większe podejrzenia wzbudził fakt, że był on zamknięty na kłódkę. Mundurowi, nie zastanawiając się długo, wyważyli drzwi i ich oczom ukazał się widok, jakiego nie zapomnieli do końca swojego życia. W ciemnym pomieszczeniu, na rozpadającym się łóżku i gnijącym materacu leżała przeraźliwie wychudzona kobieta skuta łańcuchami. Do tego doszły jeszcze inne okropne odkrycia, które ukazały się oczom mężczyzn, gdy wyważyli szczelnie zabite deskami okna. Kiedy promienie słoneczne wpadły do pokoju, można było dostrzec otaczającą więzioną osobę gnijące resztki jedzenia i robactwo. Kobieta była pokryta własnym brudem i odchodami, a wokół roznosił się trudny do wytrzymania odór. Nie bała się jednak obcych osób, gdyż większe przerażenie wywoływał u niej widok światła słonecznego. W końcu nie dostawało się ono do pokoju przez ostatnie dwadzieścia pięć lat. W ten sposób udało się odkryć zaginioną przed laty Blanche Monnier. W momencie jej odnalezienia była czterdziestodziewięcioletnią kobietą i niezwłocznie zabrano ją do szpitala. Była potwornie niedożywiona i lekarze początkowo myśleli, że umrze. Co ciekawe, kiedy policja dokonała przerażającego odkrycia na poddaszu, jej rodzona matka siedziała niewzruszona w salonie. Została aresztowana wraz z synem, którego uznano za współsprawcę. Podczas procesu nie przyznawał się jednak do winy, ale ostatecznie otrzymał karę piętnastu miesięcy więzienia. Matka natomiast nie doczekała procesu i zmarła na zawał serca piętnaście dni po odnalezieniu córki. Przed śmiercią zdążyła jednak spisać testament i cały swój majątek przekazała na opiekę Blanche. A ta spędziła w szpitalu długi czas, nigdy nie odzyskała zdrowia psychicznego i zmarła dwanaście lat po odnalezieniu. Nigdy też nie udało się ustalić, kto napisał ten anonimowy list, który uratował jej życie. Historia ta wydarzyła się ponad sto lat temu, ale podobnych do niego przypadków można się doszukać również w latach obecnych. Chyba każdy z Was kojarzy sprawę Josefa Fritzla, nazywanego też potworem z Amstetten. To on więził w piwnicy domu rodzinnego swoją rodzoną córkę Elisabeth. Przez dwadzieścia cztery lata trzymał ją w zamknięciu i dopuszczał się wobec niej nadużyć. Kiedy sprawa ta w dwa tysiące dziewiątym roku ujrzała światło dzienne, wiele osób zastanawiało się, jak to w ogóle możliwe, że przez tak długi czas nikomu nie udało się jej odnaleźć, szczególnie, że w czasie, gdy była więziona, urodziła oprawcy siedmioro dzieci.
Okazało się, że pan Fritzl dobrze to wszystko obmyślił. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, gdy Elisabeth miała osiemnaście lat, uwięził ją w podziemnym bunkrze, który szykował pod ten cel przez ostatnie kilka lat. Jednocześnie zgłosił jej zaginięcie i twierdził, że młoda dziewczyna uciekła z domu. Na potwierdzenie tego pokazał jej pożegnalne listy, do napisania których w rzeczywistości została zmuszona. Przez lata pojawiała się też kolejna korespondencja, a w niej mijające się z prawdą wyjaśnienia, czemu porzucała swoje dzieci na progu rodzinnego domu, podczas gdy przychodziły one na świat w piwnicy. Nikt nie zorientował się, co się dzieje i nie słyszał też krzyków przez dźwiękoszczelne ściany pomieszczenia, do którego wejście było ukryte za szafkami oraz zabezpieczone elektronicznym zamkiem. Jednak nie całe potomstwo Elisabeth po narodzinach ujrzało światło dzienne. Część dzieci wychowywało się razem z matką w podziemnym więzieniu i de facto to przyczyniło się do ich uwolnienia. Gdy zaczęły poważnie chorować, Josef Fritzl zdecydował, że wypuści swoją córkę z niewoli, informując wszystkich, że powróciła po ponad dwóch dekadach nieobecności. W szpitalu, do którego trafiły uwolnione wraz z nią dzieci, szybko zorientowano się, że coś jest nie tak. Została powiadomiona policja. Elisabeth przesłuchano i prawda o horrorze, jaki zgotował jej własny ojciec, szybko wyszła na jaw. Oprawca został aresztowany i skazany na dożywocie, a ofiara przez długie lata była leczona psychiatrycznie. Ta historia na szczęście ma swoje pozytywne zakończenie, ponieważ kobieta wraz z potomstwem wróciła do normalności i ułożyła sobie życie. Aż trudno wyobrazić sobie dramat osób, o których powiedzieliśmy wam w tym odcinku. Takie sprawy szokują, a najbardziej nieprawdopodobne jest to, że za tym koszmarem stoją rodzice ofiar. Czy znana wam była historia Blanche Monnier, o której opowiadaliśmy na początku? Jakie emocje wzbudziła was sprawa Josefa Fritzla? Czy znacie inne przypadki ludzi więzionych przez własną rodzinę? Dlaczego waszym zdaniem dochodzi do takich sytuacji? Czekamy na wasze opinie i komentarze. Pamiętajcie też o subskrypcji i włączeniu powiadomień, aby w przyszłości nie ominął was żaden z naszych ciekawych epizodów. Zatem do usłyszenia wkrótce. Cześć!